Kiedy powinna zapalić się czerwona lampka, jeśli chodzi o uzależnienie? Zarówno jeżeli jest to osoba, która sama stawia sobie to pytanie, ale też jeżeli jesteśmy osobą bliską, to w zasadzie jeżeli w ogóle, <laughs> jeżeli pomyśleliśmy sobie o tym, że czy mam problem z uzależnieniem, czy uzależnienie dotyczy mnie, to w zasadzie to już jest pierwsza, pierwsza rzecz, która zapala lampkę. Nie? Bo takie rzeczy się nie, takie pytanie w naszej głowie nie, raczej nie rodzi się, nie rodzi się znikąd i to już to samo w sobie powinno dać odpowiedź, czy, czy problem uzależnienia, czy trudność związana z uzależnieniem, czy to od substancji, czy to od zachowań, czy dotyczy mnie? No to mówię, samo pytanie jest już jakąś informacją, czy może być dla nas informacją. Natomiast oczywiście są pewne, pewne rzeczy, które, które powinny tę lampkę, czy tą lampkę zapalać. Jedną z nich jest na pewno tolerancja. Jeżeli osoba obserwuje, czy to otoczenie obserwuje, że zwiększa się tolerancja, czyli kiedyś może, kiedyś wystarczyło wypić drinka, dzisiaj już to jest butelka. Kiedyś to był okazjonalny drink w weekend ze znajomymi, teraz robi się to jakąś rutyną po, po powrocie do domu na przykład. No to to na pewno jest, to na pewno jest ten moment, w którym się trzeba zatrzymać. Kiedyś taka jedna z moich znajomych robiła sobie taki test. Właśnie pojawiło się w jej głowie pytanie, czy ja już, czy ja jestem uzależniona. Bo lubiła, lubiła jeden typ alkoholu, piła go niewiele, ale go piła często. I zrobiła sobie taki test, było w nim kilka pytań, jeśli dobrze pamiętam, to siedem. I na te siedem pytań odpowiedź negatywna była tylko na to, czy pije, odpowiedź negatywna była na, na czy pijesz w pracy i tam zaznaczyła nie, wszystkie pozostałe były na tak. I uznała, że chyba to jest jakiś moment, żeby, żeby się nad tym zastanowić. I trochę tak jest, że, że tą refleksję powinniśmy mieć, ale na pewno kwestia tolerancji to jest jedna rzecz, która powinna zwrócić naszą uwagę jako, jako osoby, która się zastanawia nad tym, czy się mierzy, ale naszą uwagę jako osoby bliskiej, e, osobie, wobec której takie, takie myśli na nas, do nas przyszły. E, druga rzecz, e, która charakteryzuje, że może się coś dziać, to na pewno jest kwestia związana z brakiem kontroli. Jeżeli obserwujemy, że kontrola nad zażywaniem substancji czy wykonywaniem jakiejś czynności to nie jest już nasza mocna strona, to nie jest mocna strona naszego uzależnionego, to to też jest ten moment, kiedy należy się zastanowić i, i ta czerwona lampka powinna się zapalić. <clears throat> No bo cóż, kiedyś właśnie znów, kiedyś wystarczyło, że to będzie jeden joint, a nas, a okazuje się, że, że już nie wystarcza ten joint i powiedzieliśmy sobie, dobra, dzisiaj wypalę jednego jointa, a okazuje się, że, że tych jointów było więcej. Nie było to raz w weekend, mimo że obiecywaliśmy, dobra, to będzie tylko raz w tygodniu w piątek. Okazuje się, że piątek ma siedem, pojawia się w kalendarzu danej osoby siedem razy. A czyli utrata kontroli. Mówimy sobie, że, to, że czegoś nie zrobimy, a jednak to robimy, czyli wcale nad tym nie panujemy. W środowisku e, osób uzależnionych, zdrowiejących <clears throat> i w środowisku e, terapeutów panuje takie powiedzenie, e, które idealnie odpowiada zarówno na kwestię związaną z tolerancją, jak i z e, kwestią związaną z, e, z kontrolą, a właściwie jej brakiem, a mianowicie jedna dawka to za mało, tysiąc nigdy dość. I to myślę, że oddaje sens tego. Czyli nie, nie łudźmy się, że, że osoba uzależniona będzie miała kontrolę i nie łudźmy się, że jej tolerancja będzie niska. Osoba uzależniona nie będzie kontrolować swojego nałogu, czyli nie skończy się na jednej dawce, a tysiąc to będzie wciąż za mało. Ja na przykład jestem osobą, która nie pije alkoholu i e, powodów jest kilka, ale przede wszystkim dlatego, że, że ja mam zupełnie odwrotnie niż z tym powiedzeniem. Czyli ja, sobie, ja mam tak, że jedna lampka wina, nawet okazjonalnie ze znajomymi, nie przynosi mi żadnej wartości. Znaczy ja nie dostrzegam w tym żadnej wartości dodanej, natomiast dostrzegam całą masę tych rzeczy, które są negatywne. Począwszy od prozaicznej kwestii, że wypicie lampki wina uniemożliwi, uniemożliwia mi poruszanie się samochodem, czyli będę uzależniona, jak skończy się ta, to przyjemne spotkanie ze znajomymi, to będę uzależniona od, od jakichś środków komunikacji, czy to taksówki, czy znajomych, którzy mnie odwiozą, czy, czy, czego, czy, czy komunikacji miejskiej, um, niezależnie, ale będę, będę musiała się zdać na jakieś inne rozwiązanie niż samą siebie, ale to prozaiczna sprawa. Ale jest i druga rzecz, która jest dla mnie znacznie istotniejsza. Nie dostrzegam pozytywnej strony, ale za to dostrzegam masę negatywnych, a te, te negatywne rzeczy to to, to chociażby, że ta jedna lampka wina destrukcyjnie wpływa na mój mózg. Może wpłynąć na mój mózg. Ja szanuję swoje szare komórki, więc nie chcę im tego robić. No, pamiętajmy, musimy mieć świadomość, że jedna lampka wina, jedna setka alkoholu generalnie trwale, może nie trwale, ale yy, uszkadza, długofalowo uszkadza nasz mózg, którym potrzebuje wielu tygodni, żeby się zregenerować. Więc po prostu mówię nie, nie robię sobie tego.
Mamy dwie rzeczy, czyli mamy tolerancję, mamy, mamy brak kontroli. Jest też przymus. On też pięknie się łączy z tymi dwiema pozostałymi. Jeżeli występuje przymus zażycia, czyli um, uzależniony, nasza bliska osoba nie jest w stanie funkcjonować bez wykonania danej czynności, czy bez zażycia środka psychoaktywnego, to, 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 to już jest przymus, przymus zażywania. I to już znowu jest ten moment, który, który mówi, no to jest, to tu się trzeba zatrzymać i zastanowić. Tak jak powiedziałam, pięknie łączy się z, z kontrolą i z jej brakiem, tak? Bo mówi sobie uzależniony, nie zażyję. Od dzisiaj nie zażywam. No i wytrzymuje dzień, dwa, a potem przychodzi ten moment, kiedy nie potrafi myśleć o niczym innym, jak tylko i wyłącznie o tym, że, że musi zażyć substancję, czy też wykonać jakąś czynność, bo mówimy o, wówczas o uzależnieniach behawioralnych. No i jeszcze kolejna rzecz to taka, która znowu łączy się też <laughs> trochę z tym przymusem i z pozostałymi, a mianowicie nawroty. Czyli mamy sytuację taką, że osoba zdaje sobie sprawę z tego, że coś jest nie, nie tak, że coś może być na rzeczy, że ta substancja, to, na, na, to działanie, które wykonuje, któremu się oddaje, zaczyna być niebezpieczne i podejmuje decyzję, że mm, nie będzie tego robić. Nie będzie pić alkoholu, nie będzie, nie wiem, palić marihuany. I, wy, i udaje mu się wytrwać tydzień, dwa, miesiąc, cztery miesiące. I przychodzi ten moment, w którym e, trudna sytuacja, e, środowisko, otoczenie, e, radosna sytuacja powodują, że mm, przychodzi ten moment, kiedy on jednak e, łamie tą deklarację, którą w zasadzie dał sobie samemu i mm, sięga po szampana, bo właśnie świętuje e, awans. Mm, po e, substancję psychoaktywną, bo, bo ma taką potrzebę, bo środowisko, bo jest w takim środowisku na jakiejś imprezie, że, że, że sięga i się łamie. Na, czyli nawroty. To jest ta rzecz kolejna. No i rzecz ostatnia, równie ważna jak pozostałe, a mianowicie mm, ignorowanie negatywnych konsekwencji, które dopadają uzależnionego. Czyli mimo, że, że ten stan już jest tak, taki, który, który powoduje konsekwencje, czyli e, na przykład popsucie relacji rodzinnych, służbowych, e, wszelkich, to uzależniona osoba nie zauważy tego. A nawet jeżeli zauważy, to zignoruje i przerzuci prawdopodobnie odpowiedzialność.
Jeżeli mamy sytuację, że ten weekend, ten weekend nam się przedłuża z piątku na wtorek i nie jesteśmy w stanie iść do pracy, czy ta, czy ta osoba, nasza, nasza bliska osoba uzależniona nie jest w stanie iść do pracy w poniedziałek i bierze za telefon i, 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 i żąda dnia wolnego, korzysta z przywileju dnia na żądanie, a, czyli znowu unika, unika trochę konsekwencji sta-, stania w średnim komforcie psychicznym i fizycznym prawdopodobnie w ciągu dnia pracy. Ale mówi sobie, to się zdarzyło. Czyli trochę wypiera, trochę racjonalizuje. To, to są te wszystkie, to, to są te sygnały, które nam mówią, zatrzymaj się. To jest ten moment, kiedy, kiedy, czy, kiedy należy dostrzec tą czerwoną lampkę, która się świeci. Niezależnie od tego, co powiedziałam, że ta lampka powinna się zaświecić już wtedy, kiedy w ogóle stawiamy sobie takie pytanie, bo to już jest pierwszy sygnał do tego, że, że, że coś się dzieje. A jak tak się dzieje i stawiamy sobie to pytanie, to, to najlepsza droga do weryfikacji, a na pewno do zdrowienia, no to wizyta u terapeuty i praca nad sobą. To jest ta droga, którą należałoby pójść, chcąc być świadomym i, i zmierzyć się w taki zdrowy sposób z ewentualnymi trudnościami, z którymi się mierzymy.